Zastanawiałeś się kiedyś, jak niektóre filmy zdobywają status kultowy, mimo że na początku nie cieszą się szczególnym uznaniem krytyków? Istnieją produkcje, które pomimo chłodnego przyjęcia zyskują na popularności, przekształcając się w prawdziwe zjawiska kulturowe. Doskonałym przykładem jest cykl filmowy Zmierzch, oparty na książkach Stephenie Meyer, w których wampiry i wilkołaki żyją w bliskim sąsiedztwie ludzi. Wchodząc w świat tego filmowego uniwersum, możemy zauważyć, że Hollywood stało się trampoliną dla wielu młodych aktorów, w tym Roberta Pattinsona, Kristen Stewart oraz Taylora Lautnera. Choć Zmierzch okazał się międzynarodowym hitem, przyciągającym uwagę i przynoszącym zyski na poziomie ponad 408 milionów dolarów, nie wszyscy krytycy wyrażali się o nim pochlebnie. Reżyserką tej serii jest Catherine Hardwicke, amerykańska twórczyni, która również ma na swoim koncie takie filmy jak Tacy jesteśmy, Już za tobą tęsknię, Kociak, Plaż, Dziewczynę w czerwonej pelerynie oraz Trzynastkę. Hardwicke zdobyła liczne nominacje do prestiżowych nagród, w tym Satellite Awards, Independent Spirit Awards oraz Sundance, a także udało jej się wygrać uznanie podczas Sundance Film Festival za najlepszą reżyserię dramatu dzięki filmowi Trzynastka. Po sukcesie Zmierzchu, Catherine zaplanowała stworzenie kontynuacji, zatytułowanej Zmierzch, Księżyc w nowiu. Chociaż studia filmowe pragnęły szybkiej produkcji, reżyserka nie była skłonna do pośpiechu. W rzeczywistości, z powodu różnic zdań, projekt został przekazany Chrisowi Weitzowi, który zrealizował Księżyc w nowiu z zamiarem, aby spełnić oczekiwania producentów. W rozmowie z The Guardian, Catherine podzieliła się swoimi doświadczeniami z pracy nad serią. Zauroczona atmosferą na planie, w którym wszyscy gratulowali jej twórczych wysiłków, nie kryła swojego zaskoczenia, gdy otrzymała od producentów prezent w postaci pudełka z miniaturową beczułką. Filmakerka zauważała, że dla mężczyzn, którzy osiągają sukcesy w branży, często pojawiają się znacznie większe gratyfikacje, dla nich nic dziwnego nie byłoby w tym, by otrzymać samochód, kontrakt na 3 filmy lub dowolną umowę, której tylko pragną. Catherine podkreśla istotę nierówności, które nadal dominują w Hollywood, zwłaszcza kiedy chodzi o wyrażanie uznania i nagradzanie twórczyń. Uznanie jej pracy z zarobkami przekraczającymi 400 milionów dolarów w kontekście jej miniaturowych przyjemności pokazuje, jak daleko branża jest od równouprawnienia. Jak widać, przemysł filmowy może być pełen niespodzianek i kontrastów, które często umykają naszej uwadze. To doskonały przykład, jak różne ścieżki do sukcesu mogą prowadzić do zupełnie innych doświadczeń zawodowych. Co o tym sądzicie? Czy temat nierówności w Hollywood zasługuje na większą uwagę? Jakie inne filmy mogłyby zyskać na znaczeniu w podobny sposób jak Zmierzch? Zachęcamy do refleksji i debaty na ten ważny temat.